Drvenik jest to niewielka, licząca około pół tysiąca mieszkańców miejscowość położona w odległości dwudziestu ośmiu kilometrów od Makarskiej. Jak nie trudno się domyśleć, nazwa Drvenik wywodzi się od chorwackiego słowa drvo, co w tłumaczeniu na język polski oznacza drewno. Dla większości osób odwiedzających region miejscowość kojarzy się przede wszystkim z promami samochodowymi pływającymi na lawendową wyspę Hvar. Z atrakcji, które warto w Drveniku zobaczyć, to ruiny piętnastowiecznej twierdzy, monument z piętnastego wieku upamiętniający historię chorwackich Romea i Julii, porośniętą okazałymi palmami nadmorską promenadę, czyli miejsce, które powstało w śladzie dawnego rzymskiego traktu handlowego, Stare Selo, czyli wioskę opuszczoną w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, klasztor franciszkański w pobliskiej miejscowości Zaostrog. Ponadto warto udać się malowniczą trasą rowerową z Drvenika do Gradac.